Dzień dobry. Witam bardzo serdecznie w garażowej, undergroundowej, tymczasowej galerii, z której przygotowuję dziś dla Was to nagranie, żeby w takiej kompaktowej wersji opowiedzieć Wam o cyjanotypii. Żeby wersja była rzeczywiście kompaktowa, będę spoglądał od czasu do czasu nerwowo na zegarek, żeby się za bardzo nie rozgadać i zmieścić w tym takim realnie słuchalnym czasie. O czym chciałem opowiedzieć? Nie będzie to opowieść z rodzaju tych, których jest na pewno już bardzo dużo i w sposób wyczerpujący omawiają, co należy rozpuścić, w jakiej ilości wody, w jaki sposób uzyskać taki klasyczny odcień. Większość z zainteresowanych z pewnością wie, w jaki sposób te odcienie modyfikować przy pomocy rozmaitych tonerów, mniej czy bardziej ekologicznych. Też z pewnością większość z Was wie, takich poradników jest już bardzo dużo. <clears throat> Zatem o czym dzisiaj będę opowiadał? Opowiem trochę o historii, bo spojrzenie wstecz zawsze będzie punktem wyjścia do tego, co będziemy planowali zrobić, choćby po to, żeby mieć świadomość tego, co już się w danym obszarze dokonało. Więc takie spojrzenie wstecz na pewno będzie niezbędne. Co oprócz tego spojrzenia wstecz, no na pewno zastosowanie cyjanotypii w obszarze sztuki.
Czyli kto, kiedy i dlaczego i w jaki sposób z tej cyjanotypii skorzystał. Tutaj przygotowując się do tej prezentacji, dokonałem na własny użytek kilku ciekawych odkryć i tymi odkryciami tutaj będę się chciał z wami podzielić. No więc cyjanotypia. Patrząc, tu mam taką ściągawkę niewielką, na którą <laughs> ukradkiem będę sobie zerkał. Więc z jednej strony na ściągawkę, a z drugiej strony na zegarek. Więc jak to się wszystko zaczęło, wiemy, ale może przypomnijmy. Przywołajmy w tym momencie postać Anny Atkins, która choć dziś znajduje się w panteonie twórców fotografii, cytowana jest właściwie w bardzo wielu, niemal wszystkich podręcznikach dotyczących historii fotografii. Natomiast de facto Anna Atkins fotografem nie była. Była biolożką, była badaczem i tu przyjaciel rodziny, o którym też warto wspomnieć, ów szalony, utrwalony na zdjęciu Julii Margaret Cameron, John Herschel, przyjaciel rodziny, tą technikę opracował i gdzieś pewnie udostępnił Annie Atkins, która wpadła na genialny w swej prostocie pomysł, aby przy pomocy tej techniki stworzyć atlas brytyjskich alg. Więc z założenia to dzieło, które zachowało się do dziś, co świadczy o trwałości tej techniki, z założenia miało charakter stricte użytkowy i myślę, że warto to tutaj podkreślić, bo o ile ten wyjątkowy niebieski odcień, który fascynuje tak wielu i którym dziś wiele osób zajmuje się, znaczy zajmuje się cyjanotypią i stosuje ten niebieski odcień, niechciany przez wiele lat i taki trudny do okiełznania, bo Bo ten błękit, bo właściwie w przyrodzie tego błękitu aż tak wiele nie ma. I stąd jakby przy takim werystycznym podejściu do przedstawienia ta cyjanotypia jakby no nie znajdywała wielu użytkowników. Pewnie wyjątki byśmy mogli znaleźć, ale spójrzmy znowuż na ten aspekt użytkowy cyjanotypii. To blueprint to doskonała możliwość kopiowania dokumentów, kopiowania planów, kopiowania map. I przez dziesiątki lat właściwie w nieznacznie zmienianej formule ta cyjanotypia znowuż w sposób użytkowy wykorzystywana była właśnie w tym celu. Pewnie jakieś tam wyjątki zdarzały się, też troszkę innego zastosowania, choćby praca Bernarda Heona, która przedstawia obraz radiograficzny wykonany w technice cyjanotypii. Ostatnia dekada to jakby szaleństwo zainteresowania tym wszystkim, co jest vintage. I na tej fali, myślę, powróciło zainteresowanie technikami historycznymi, technikami szlachetnymi, rozmaicie nazywanymi. Wydaje się, że to jakby odkrycie, że wyciągnęliśmy ze śmietnika historii tą technikę i stosujemy ją na nowo, podczas gdy ona jakby cały czas funkcjonowała. I to funkcjonowała w zastosowaniu no właściwie tuzów sztuki współczesnej. I takim Największym dla mnie zaskoczeniem były odkryte prace, właściwie odkryta dokumentacja stosunkowo niedawno fotograficzna Wallace'a Kirklanda, fotografa, który w latach 50. współpracował z magazynem Life, a który to Kirkland zdokumentował działania Roberta Rauschenberga i jego ówczesnej partnerki, żony Susan Weil. No właśnie, rozmawiamy o malarzu. Dokładnie, nie przejęzyczyłem się. Ten znany abstrakcyjny ekspresjonista Robert Rauschenberg w latach 50. W swojej niewielkiej kawalerce w Nowym Jorku eksperymentował z techniką cyjanotypii, naświetlając fotogramy z wykorzystaniem, z udziałem, brzmi zdecydowanie lepiej, z udziałem Susan Weil. I na tej niewielkiej powierzchni widzimy na fotografiach Kirklanda jakby działającego Rauschenberga, Susan Weil. Myślę, że te prace mogą być w znacznym stopniu zapowiedzią tego, co obydwoje artystów, mimo że ich drogi później rozeszły się, co obydwoje artystów, czym obydwoje artystów zajmowało się później. Rauschenberg wprawdzie do cyjanotypów już nie wracał, natomiast Susan Weil owszem. Pewnie warto wspomnieć, że takie nowatorskie podejście pewnie mogło wynikać też z podobnej drogi obojga artystów. Oboje oni bowiem byli absolwentami słynnej szkoły Black Mountain College. Inną artystką, której pracę udało mi się odnaleźć w otchłani internetu, to Katrin Jansen. I tu również takie podejście artystki, dla której cyjanotypia była tylko narzędziem do zobrazowania instalacji przestrzennej, w których odtwarzała, jakby budowała na nowo Wnętrza będące kopią, repliką jej własnego mieszkania. Błękitny odcień ma w sobie, choćby z tym skojarzeniem z niebem, coś takiego, jak dla mnie, bardzo mistycznego. Fotografem, który zachwycił mnie szczególnie, choć który podchodzi, wykorzystuje cyjanotypię w sposób taki bardzo klasyczny, artystą już bardziej współczesnym jest John Dugdale. Bardzo ciekawa postać, nad którą na chwilę się zatrzymam. John Dugdale był świetnie zapowiadającym się fotografem komercyjnym. Niestety w którymś momencie na skutek powikłań związanych z chorobą stracił wzrok. Stopniowo zaczął go tracić, aż przestał widzieć. I tu właściwie można byłoby powiedzieć, że koniec drogi dla twórcy posługującego się fotografią. Ale niemniej jednak stało się inaczej. John Dugdale przeniósł się na prowincję, gdzie z pomocą przyjaciół nadal fotografuje. Jak? Używając głównie aparatu wielkoformatowego, z pomocą przyjaciół aranżując według własnych wskazówek sceny i wykonując klasyczne odbitki cyjanotypowe właśnie. To John Dugdale jest autorem znakomitej sentencji, którą pozwolę sobie jednak zostawić na zakończenie tej prezentacji. Wielu z artystów posługujących się cyjanotypią jakby nawiązuje w twórczości do tych wątków pierwszych, historycznych, nawiązuje do Anny Atkins, do tego wątku wpisanego w naturę i takim odstępstwem i zarazem bardzo ciekawym twórcą, który tą technikę wykorzystuje w sposób zupełnie inny, jest artysta, który właściwie w większości działa gdzieś w obszarze performance, video art, a jednak i muzyki oczywiście, a jednak w którymś momencie cyjanotypia też stanęła na jego drodze i też wykonywał pracę w tej technice. Mowa tutaj o amerykańskim artyście Christianie Marclayu. Christian Marclay wykonuje serię takich fotografii bezpośrednich, w których wykorzystuje materiałem, tym negatywem, tym, co ma bezpośredni kontakt z materią cyjanotypii, są taśmy magnetofonowe, są kasety, puste kasety transparentne, przeźroczyste właściwie, przeźroczyste, tak, przejęzyczyłem się, przeźroczyste kasety transparentne, nie puste, bo artysta jakby podkreśla, co jest w niektórych pracach, co było na poszczególnych kasetach zapisane, co jakby stwarza taki dodatkowy kontekst. No i tutaj jakby takie spojrzenie, takie pytanie, dlaczego, nie? Co takiego jest, co takiego łączy cyjanotypię z nośnikiem, który powstał znacznie później i z naturą może nie ma nic wspólnego. No właśnie może, bo jakby te formy zapisu, wiemy to doskonale, znamy to doskonale z historii fotografii, ale tak samo w obszarze muzyki te formy zapisu na przestrzeni wieków zmieniają się. I taśma jest czymś Jest też vintage. Dziś taśma też jest vintage. Dziś taśma staje się czymś oldschoolowym, czymś, co warto zachowywać, ale o czym warto też opowiadać, bo myślę, że jakby ten nośnik jest mocno wpisany w historię kultury. Więc tutaj realizacje Christiana Marcleya jakby wskazują na świadome i takie zasadne wykorzystanie w tak prosty sposób tej formy, tej techniki. Kolejna artystka to już jak najbardziej współczesna i to artystka, która chyba najbardziej odwołuje się do tego, co w jakimś stopniu tego, co robiła Anna Atkins. Artystka, która obcuje bezpośrednio z naturą, zapisując jej stany, rejestrując pulsację tej natury. Mowa tutaj o znakomitej Megan Reipenhoff. Megan Reipenhoff właściwie pracuje z taką nieuchwytną materią, bo zapisuje rzeczy niebywałe. Widzimy, jak za arkuszem papieru cyjanotypowego walczy z falą. Na innych fotografiach zapisuje rejestrację mrozu, który ścina powierzchnię cyjanotypii. Myślę, że najbardziej takie sugestywne i chyba najbardziej znane to prace z serii Littoral Drift. Littoral to w ekologii ta przestrzeń taka graniczna, łącząca wodę z lądem. I tutaj właśnie te takie nietrwałe formy zapisu, takie no, bardzo abstrakcyjne i ekspresyjne, no, i opowiadające o czymś jakby o takim w bezpośrednim przełożeniu, realnym kontakcie z naturą. Mnie osobiście bardzo, bardzo to przekonuje. Sceneria, <laughs> którą zbudowałem, która jest tłem dla naszego dzisiejszego spotkania, składa się z kolei z moich prac cyjanotypowych. Ja z tą techniką spotkałem się w pierwszej dekadzie XXI wieku i właściwie cały czas gdzieś tam w jakimś stopniu eksperymentuję, stosując cyjanotypię. Cyjanotypia pojawiła się w momencie, kiedy jakby powoli zacząłem myśleć nad tym, czy aparat w jakiś sposób nie przeszkadza mi w opowiadaniu o tym, co dla mnie jest istotne. Po wcześniejszych eksperymentach z fotografią otworkową zacząłem gromadzić fragmenty materiałów organicznych w sposób fotochemiczny. Tworzyłem z nich, powiększając fragmenty kwiatów, skrzydła owadów, poddając im te naświetlane na arkuszach błon graficznych negatywy rozmaitym manipulacjom, takim jak choćby solaryzacja. No, starałem się otrzymywać takie bardzo abstrakcyjne obrazy, intencyjne, które gdzieś też wyrażają ten w jakiś sposób formę, wyrażają sposób przeżywania kontaktu, mojego kontaktu z naturą, stosując rozmaitego, różnego rodzaju papiery, starałem się nadawać tym pracom taki jak najbardziej, o, poleciało coś, jak najbardziej naturalny, jak najbardziej zbliżony naturze, zbliżoną naturze formę. Chciałem jeszcze wspomnieć, kończąc powoli, o jeszcze jednej artystce, która zaczęła wykorzystywać też cyjanotypię, tworząc takie intymne, mocno zanurzone w rodzinnej historii i też odwołujące się do natury cyjanotypowe prace. Mowa tutaj o Katarzynie Kryńskiej, która tą cyjanotypię też zaczęła wykorzystywać, zaanektowała w obszar swoich praktyk fotograficznych i właśnie te prace też możemy i znaleźć w internecie, i też oglądać na rozmaitych wystawach, jak choćby na bydgoskim, wywodzącym się z Bydgoszczy festiwalu fotografii vintage. Co spadło? A, spadł rentgen mojej nogi, który taki właśnie był poddawany takiej jakiejś próbie destrukcji. Więc w tej niebieskiej tonacji będę się z Państwem żegnał. Tutaj w Skrzyniach przygotowują się na kolejną wystawę, ale o tym może innym razem. Odebrane dziś z depozytu moje prace z serii Iliaster. Tymczasem tyle. Bardzo dziękuję za spotkanie i do zobaczenia być może w kolejnym odcinku. Dziękuję.